Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Neutral, a to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na naszym zwiadowcy free to play. Pytaliście mnie już, kiedy jakiś nowy odcinek z tego free to play. Troszeczkę tutaj się pozmieniało, troszeczkę się zadziało, troszeczkę lożków zrobiliśmy, więc tak jak mówię, no wypadałoby ten odcinek nagrać i pokazać wam, co się tak naprawdę zmieniło. Jak widzicie, 186 level mamy już, więc no powiedzmy, że powolutku, powolutku zbliżamy się do tego 200. Dość topornie to idzie, można by powiedzieć, dlatego że strasznie, strasznie długo nie mieliśmy nowej broni, ale to jak wam będę pokazywał lochy, to będziecie tam widzieć. Bardzo długo mieliśmy broń tą taką wielkanocną, bodajże to była ta dokładnie. No i zobaczcie, tutaj minus 103, czyli kolejna broń, na jaką sobie zmieniłem, dawała mi 103 średnie obrażenia, czyli bardzo, bardzo dużo, nie oszukujmy się. No i tak jak mówię, no długo się męczyłem z tą bronią, tak jak jeszcze tam miałem w Cyrku Grozy jakichś wojowników, zwiadowców, no to jeszcze wiadomo, niepotrzebne były aż tak bardzo te obrażenia, najbardziej były potrzebne uniki, co za tym idzie, no jakoś tam to się przekładało na to, że pokonywaliśmy kolejnych przeciwników. Później stanęliśmy na magu, z którym się bardzo długo męczyliśmy, no i dziesiąty to był co prawda wojownik, ale również chyba z 2 dni się męczyliśmy, mimo że nawet broń zmieniłem, to i tak mimo to właśnie bardzo długo się z nim męczyliśmy. No i później cyrk, piekło, przepraszam, piekło odblokowaliśmy, jedyneczkę już pokonaliśmy, teraz mamy dwójkę, to piekło dopiero co odblokowałem, także jest git, nie? Jest git, to piekło myślę, że pójdzie troszkę szybciej. Dobra, może zaczniemy od początku. Aura. Aury mamy w tym momencie 5 i 170 many. No generalnie tutaj wrzucam gemiki, raczej zostawiam te epiki na jakieś tam, między innymi na event sterylnych sedesów, bo wtedy wiadomo, że to się najbardziej opłaca. Chociaż tych epików no już tutaj na naszych pachołkach i na tym wszystkim mam dość sporo, także może by wypadało którąś tam aurę sobie zacząć i trochę epików powrzucać, ale to może jak wbiję szóstą i jeszcze zobaczymy. Na razie nie ma pośpiechu. Tutaj wam nic nie mam do pokazania. Runki. Runki was pewnie ciekawią. 5000, czyli już możemy sobie powoli szukać jakiś, no nie szukać, tylko po prostu jak nam wypadnie, o na przykład mamy premię do PD 1%, jak nam wypadnie coś fajnego z tą runą, no to wiadomo, że fajnie by było wziąć. Tutaj mówię póki co tylko i wyłącznie o runach do awki, z tym, że no wiadomo, nie mamy jeszcze tego stojaka, stojak jest no potrzebny, jakby nie było tego stojaka, no to bym kombinował, ale postanowiłem, że będę robił tak, że sobie tą runkę, te runki będę ubierał na awkę, w sensie szukał i tak dalej, kupował, jak już będę miał stojak, dlatego że wtedy tylko jednym kliknięciem sobie podmienimy, będziemy robić awkę, potem drugim kliknięciem z powrotem się ubierzemy i będzie git, nie? Na razie i tak widzicie, że nie mam miejsca, ciężko jest w ogóle tutaj cokolwiek jakoś upchnąć gdzieś, także no na razie chcąc nie chcąc te runki olewam. Zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na Discorda dla widzów przy piętym komentarzu i opisie i na Twitcha, na którym są dość często live'iki. W momencie, w dniu, w którym wrzucam ten film, akurat raczej nie ma, czyli po prostu dzisiaj, ale generalnie są bardzo często live'iki, więc też na Twitcha was zapraszam. I ten kciuk w górę, to w sumie najważniejsze, pamiętajcie, żeby to zrobić. Dobra, więc tak, blok reklamowy mamy za sobą, tak jak mówię, no z tymi runami, dlatego właśnie na razie się wstrzymuję. Będziemy sobie, jak będzie stojaczek, to i będziemy je kompletować. No 5000, nie jest to jakiś wybitny wynik, ciężko jest free to play. Tu akurat muszę wam przyznać, że tak jak generalnie to klikanie lochów co godzinę i tak dalej jest w miarę ok, tak no te runy idą bardzo, bardzo wolno. I chyba nigdy nie robiłem run free to play, to jest w ogóle moje pierwsze konto, gdzie ja nie kupuję żadnych ulepszeń ani nic. Pierwsze i prawdopodobnie ostatnie swoją drogą. Więc tak jak mówię, no ciężko jest naprawdę tutaj te runki zbierać dla osób zwłaszcza zapominalskich. Ja jestem bardzo zapominalski, no i nie wiem, już chyba z 7 razy, może już cały tydzień bym uzbierał, że zdarzyło się tak, że zrobiłem reset, mówię dobra, za 20 minut się kładę spać, jeszcze sobie na telefonie kliknę, żeby mi to się tam, wiecie, no jakby rozwijało przez noc i zapominałem i sobie leciało przez całą noc siedzisko jedynka, no ale co zrobić, no tak jest po prostu. Szkoda, że w broni nie mamy runy, to akurat ubolewam, no ale trudno, no już wolałem, jak widzicie, mamy z miejscem na klejnot, mamy tutaj na zręczność fajny dość rozrzut, no to już wolałem wziąć taką niż jeszcze wybrzydzać i szukać z runą, gdzie ta runa 2% no raczej za dużo by nam nie dała. Pupilki was mogą ciekawić, Siorbik 58, w tym momencie Kiciura mamy pokonanego, Dzynka 57, tutaj Ponik 51, w sumie możemy sobie tego Trogloda spróbować pokonać, ale niestety się nie udało. Tutaj mamy Koguta już na poziomie 37, prawdopodobnie wleci dzisiaj 38, bo jak widzicie dzisiaj jest ogień i mamy kogoś słabego, za 6 minut sobie zaatakujemy. I w wodzie mamy siedmiornicę na poziomie 21, także no jakoś powiedzmy te pupilki idą, wiadomo, że tu jest zrobiony jeden pasek, więc szału można powiedzieć, że nie ma z tym jednym paskiem, no ale jakoś to idzie. Także tak jak mówię, no tutaj muszę Kiciura złapać w piątkową noc, czyli dzisiaj w nocy, w sensie no dzisiaj wieczorem będziemy może sobie próbować go złapać. Tutaj mamy ten ogień w miarę już powiedzmy, że ten kogut zaczyna jakieś fajne statystyki mieć. No ogień i wodę przegrywaliśmy praktycznie non-stop, dlatego że mówię, no zatrzymaliśmy te pierwsze pety na dość niskim poziomie, jakby nie patrzeć, no i zanim nakarmiliśmy tego koguta i tą siedmiornicę do jakichś fajniejszych leveli, siedmiornica zresztą nadal ma niski, no to jednak mimo wszystko tutaj ciężko, ciężko nam było cokolwiek w PvP zrobić tymi dwoma żywiołami, no ale trudno, no my tutaj na razie wiadomo, że o topkę, jeżeli chodzi o tutaj pupile, nie walczymy, w tym momencie jesteśmy na pozycji 1348, więc no dość, dość nisko powiedzmy. Tutaj widzę, że póki co Knipla jest pierwszy.
I ma taką, chociaż nie ma dużej przewagi, ale ma 59 petów. Gdzie tutaj, tu widzę, że ma 58, 58, tu 56, patrzymy Turora, bo Turor tutaj był długo top 1, ale teraz też coś trzech petów nie ma, nie wiem czemu, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o topkę, to od razu jak już tu jesteśmy, mogę wam pokazać, no cały czas Turor, Turor cały czas top 1. Można by powiedzieć, że bezapelacyjnie. No i tutaj na drugim miejscu Mag, ten Mag też jest w ogóle bardzo, bardzo potężny. 332 level, tu jakiś Bersek 333, no ale fajnie, no ten Mag tutaj widać, że no naprawdę ciśnie bardzo, bo no top 3 level serwera, nie? Magiem to nie jest wcale takie proste, no ma większy level od tutaj berserków, także no sami widzicie. Soul King, Soul Kinga możecie znać, możecie kojarzyć z pierwszych odcinków tej serii. Soul King był zwiadowcą i też ładnie cisnął tym zwiadowcą. Co ciekawe, tego zwiadowcę usunął, założył sobie wojownika i zobaczcie, wystartował 5 marca startował serwer, a on tym wojownikiem, z tego co tutaj dobrze rozumiem, wystartował 20 marca, <laughs> czyli na 311 level i top 10, nawet top 5 prawie już ma, startując 15 dni po całej reszcie, no nie? Także no, ciekawa decyzja z jego strony, no ale okej, dobra. Gabinet magii nie ma co pokazywać, potki na razie mam w miarę okej, kończy mi się zręczność, także można powiedzieć, że no tą zręczność tu mam jakąś małą odłożoną, no ale jest git. Dobra, tutaj pupilki wam pokazałem, tutaj portale już zrobiłem dwa, w sumie mogłem wam zapisywać, jak pokonywałem te portale, no ale z drugiej strony chyba nie zapisywałem, no nie, nie zapisywałem właśnie. No dokładnie, nie mam zapisanego, no to trudno, no ale mówię, no w tym momencie dwa portale zrobione, teraz trzeci, no bardzo długo robiliśmy przez brak tej broni, no ale trudno. Piekło na drugim poziomie, całą resztę póki co tych lożków nie ruszam. Tutaj, jak może was ciekawić, twierdza leci na 14, mamy już prawie uzbieranego full drewna, połowę kamienia, więc raczej będę starał się jak najszybciej tą 15 wbić, wiadomo, później nawet kółko czy kostki dadzą sporo tych surek na 15 twierdzy, no i będziemy mogli dzięki temu tą salkę podbijać, którą w tym momencie mam na poziomie 11, także no szału nie ma, ale okej. Kopalnia tutaj, no to wiadomo, na 10, także kwatery na 11, no tutaj za wiele się nie zmienia, bo cały czas ta twierdza się buduje. Podziemia nie tak dawno odblokowaliśmy, zresztą pamiętacie, chyba ostatni w ogóle odcinek to był z odblokowania podziemi, o ile się nie mylę. No i w tym momencie wygląda to tak: serce mamy na siódemkę, traktor na siódemkę, trener na siódemkę i wrota na siódemkę. Władek, tutaj komnata tortur, tutaj ten wehikuł, to się w ogóle teraz zmieniło, teraz się nazywa przygodomat, a to po prostu wehikuł na piątkę, kopalnia szóstka, no i tak to po prostu wygląda. W tym momencie sobie zbieram tutaj serce 84, kosztuje, tutaj traktor tak samo 84, może tego Władka bym ulepszył w sumie na szóstkę, a możemy puścić, niech tam sobie leci, to i tak wiecie jak to wygląda. Dobra, więc podziemie w ten sposób, gildia. Gildia was może ciekawić, średniej 237, 567 rycerzy, jesteśmy przedostatni, także no na szczęście nie zamykamy, no ale i tak szału nie ma, biorąc pod uwagę, że już tutaj bardzo dużo osób ma w ogóle poziom 200+, bardzo, bardzo dużo osób, zwłaszcza takich Nawet takich bardziej co grają free to play, więc no tutaj trzeba im to oddać, no ale my <laughs> powolutku powiedzmy, że gonimy. Dobra, to by było ok, gildię mamy pokazaną. Aha, jeszcze jedna sprawa. Standardowo, poczekajcie sekundkę. Ja wam tutaj oczywiście standardowo, powiedzmy, że jakiś czas już nie było odcinka, skliruję sobie tylko czat, dlatego wam wyłączyłem gierkę, żeby tam nic nie było, co by mogło komuś zaszkodzić, powiedzmy. Jeszcze sobie tylko na szybko wpiszemy, żeby nie było. Mushroom Space standardowo cały czas 0. Mogę wam od razu Mushrooms Free 389. No i tutaj wiadomo, to się liczą te grzybki z misji, które dostajemy, głównie w Skarby Lasu, gdzie tych, w sensie nie Skarby Lasu, teraz to się inaczej nazywa, teraz to się nazywa po prostu razem z promocją na grzybki jest przeważnie ten event, gdzie jest większa szansa na grzyba z misji. No i kółko, przede wszystkim z kółka tych grzybów naprawdę leci sporo. Kalendarz przy okazji też wam chcę pokazać, wygląda w tym momencie tak, 8, 8 okienko. Wczoraj dostaliśmy nieśmiertelkę, dlatego znowu ją mamy nową i dlatego znowu jest na 10 dni. Dzisiaj jakiś kamyk, no ale kalendarz wygląda tak. To raczej każdy, kto gra na tym serwerze, kalendarz ma taki sam. Dobra, i chyba tyle, jeżeli chodzi o takie, jak tutaj postać się prezentuje. Jeszcze na szybko mogę Wam pokazać te osiągnięcia, z tym, że chyba nam tutaj za wiele nie doszło tych osiągnięć. Mogę tak przelecieć na szybko. Pieśń Kowala to już chyba mieliśmy, osiągnij poziom 100, jubiler, konserwatysta to chyba wszystko było. Teraz to już mi się myli to konto free to play z tym kontem na grzybach, tym magiem, szczerze mówiąc, no bo start był w miarę, powiedzmy, że no tylko miesiąc różnicy tam plus minus. To zrobiliśmy, toaleta, no to wiadomo, dobra, co my tu jeszcze mamy? Kółko 2.0, no to już było, dzień X to nam wskoczył, no to chyba nic nie zrobiliśmy, chyba nic ciekawego. Okej, lecimy do tej poczty i na szybko, mamy dopiero 11 minutę, to w sumie szybko zleciało. Zobaczcie, dużo dość lochów mamy do pokazania Wam, więc powiedzmy, że będziemy sobie w miarę lecieć. To jest chyba pierwszy w cyrku, albo drugi, nie, chyba drugi z tego co pamiętam, to jest zwiadowca. W każdym razie no pokonany, 56 tysięcy HP nam zostało, jakiś naszyjnik zwykły, więc bardzo nas nie interesował. Karłowaty gnom, wojownik standardowo, no tu nie będę Wam, to jest w ogóle bardzo fajny hełm nam wyleciał, do tej pory jak widzicie go trzymamy na 3 staty, 206, tak jak mówię, do 3 cech, no i jeszcze z miejscem na klejnot, więc do tej pory go mamy, jak sami widzicie. Aha, ulepszyłem sobie jeszcze itemki razy 2, tego w sumie nie ulepszyłem, no bo wiadomo, że tutaj tego itemki razy 1 i razy 2 kosztują praktycznie tylko i wyłącznie kamień, no a tego kamienia i tak będziemy mieli sporo, więc stwierdziłem, że dlaczego by tego nie ulepszyć. Dobra, więc tak. Karłowaty gnom. Będę Wam pokazywał całe walki, może tylko i wyłącznie z jakimiś magami, bo to będzie trwało szybciej. Aha, tutaj Wam w ogóle jeszcze zapisałem 15 kwietnia. To jest misja, z której dostaliśmy właśnie siedmiornicę bodajże, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak, nie wiem w sumie czemu ja Wam to zapisałem. Jak coś mi się przypomni, to zapisuję. Często też zapominam, tak jak na przykład było z tym portalem, że zapominałem dobijać. Coś mi w ogóle tak gdzieś nos swędzi, nie wiem czemu, dlatego się tak co chwilę drapę.
Tak jak mówię, no czasem jak coś mi się przypomni, to wam zapiszę, chociażby to, że tą siedmiornicę 15 kwietnia dostaliśmy, no ale okej, to tam akurat chyba nic bardzo ciekawego. Dama z brodą. Kolejny wojownik znowu pokonany. Dostaliśmy znowu hełmik, no jak widzicie plus 3, troszkę pancerza mniej, no ale to już nie było sensu wymieniać. Aha, i mamy portal do piekieł, pierwszy. Jak widzicie bestia, tutaj ją pokonaliśmy, czyli to akurat zapisałem, czyli tego drugiego zapomniałem zapisać. To było 16 kwietnia, więc no już jakiś czas temu. Stuknięty żongler to jest mag, okej, z tym możemy obejrzeć. No tu z magami, no to wiadomo, grunt, żeby te krytyki jakieś się sypały z naszej strony i będzie git. Tu jakiś fajny krytyk, tutaj jeszcze nic, no i na koniec prawie milion. Dostaliśmy jakiś pasek, ale zwykły, więc nas bardzo nie interesował. Syjamskie bliźnięta, czyli zwiadowca, też możemy pominąć. No i zobaczcie, znowu nam bardzo mało HP zostało, 591 pancerza, 214 na 3 staty, już z runką jak widzicie i mamy już tutaj założone to, zresztą do tej pory, no i tak samo, tak jak mówię, z miejscem na klejnot, więc znowu kolejny bardzo fajny jak dla nas epic. Żartowniś Bronek, aha, to jest w ogóle 17, zobaczcie jak to w ogóle padało. Tutaj nam dwa lochy padły 16, dwa lochy 17, tutaj widzę, że 18 1, 19 1, no i od 19 zobaczcie do 21 nic, czyli przez 2 dni i dopiero ten klaun nam padł. Dobra, na czym my skończyliśmy? Chyba na Bronku. Bronek padł, dał nam jakiś zwykły paseczek. Człowiek guma, dlaczego ja tak skipuję? No bo wiadomo, że tych lochów się troszkę nawarstwiło, więc nie ma sensu oglądać 1000 uników z naszej strony. No i mamy człowieka gumę. Tutaj zobaczcie, bez większych problemów mogłoby się wydać, czy to jest ta sama broń? Tak, to jest cały czas ten pędzel, cały czas go tutaj trzymamy. Człowiek guma pokonany, no i Madame Mystique. Z Madame Mystique się naprawdę długo męczyliśmy i pomogła nam nowa broń. Zobaczcie, a nie, nie pomogła nam nowa broń. O kurde, to ja myślałem, że my tą Madame Mystique pokonaliśmy dlatego, że znaleźliśmy broń, no bo to jest mag. Ale nie, okej, tutaj jakiś w ogóle kosmiczny krytyk nam trafił się jako przedostatni cios. No i zobaczcie, tutaj bardzo, bardzo fajny pierścionek, plus 80 względem naszego, no ale niestety bez slota, więc no trudno, no co mogę powiedzieć, mogę się tylko i wyłącznie obejść smakiem. On jest chyba, aha, tutaj go założyliśmy, żeby po prostu sobie był, także no szkoda, no ale co zrobić. Dobra, lecimy dalej. Kamienny troll, to jest coś z zadania, co nam tu, aha. Dokładnie. Tu nam poleciał łuk, który mieliśmy tak naprawdę przez chwilę. Zobaczcie, no dawał nam co prawda zręczność i inteligencję, ale rozrzut był bardzo fajny i dawał nam też około setki względem tamtego właśnie, tamtego pędzla, tego walentynkowego, nie walentynkowego, tylko wielkanocnego, o, w ten sposób. No i tutaj, jeżeli chodzi o tego klauna Adolfika, zobaczcie, tutaj zapisałem tą próbę, dlatego że 52 tysiące, no strasznie byłem zły, bo tak jak mówię, no ten klaun Adolfik w ogóle nam nie chciał paść.
No i teraz 21, tu w ogóle chyba zmieniłem, aha, dokładnie, i ten łuk, który mi wypadł z misji, zamieniłem na kuszę, którą mamy obecnie, dlatego że, no tak jak mówię, nie dość, że miała miejsce na klejnot, to jeszcze była na samą zręczność, no i rozrzut też nie jest najgorszy, więc dlatego ją ubrałem, no i dzięki temu tego morderczego klauna Adolfika sobie pokonaliśmy 21, dropnęły nam bardzo fajne rękawiczki. Premia do złota 2%, z tym, że niestety te rękawiczki mamy je tutaj cały czas odłożone, cały czas czekam, aż mi poleci jakiś klejnot na rękawiczki, na zręczność po prostu, nie? O kurde, ja tu w ogóle jakie mam dziwnie te klejnoty rozłożone. Zobaczcie, ja tu mam bardzo, bardzo dużo zręczności, a bardzo mam mało tych, bardzo mało HP. Powinienem tutaj ze dwa klejnoty na HP, wydaje mi się, że dorzucić, żeby było tak w miarę optymalnie. Jeden mam, więc jeden sobie możemy wrzucić, na pewno nie do broni. 2, 4, 5, tu widzę, czy jest coś mniejszego. Nie, 2, 4, 5 jest najmniejszy. Dobra, git. No i teraz czekamy na jakiś klejnot na zręczność, żebyśmy mogli sobie ubrać te rękawiczki właśnie, dlatego ja tutaj mam odłożone. Aha, i to od razu odblokowaliśmy, wiadomo, piekło, jak pokonaliśmy tego Adolfika. No i potępiona dusza to jest mag, bodajże za drugim razem nam padł, więc szybko, no ale tutaj też fajne kryty z naszej strony i siadło. Z tego co wiem, drugi to chyba też jest mag, ale pewności nie mam, nie jestem pewien, nie będę teraz sprawdzał. Mniejsza z tym, co to jest, mam wrażenie, że to piekło po prostu będzie szybciej padać. Dobra, a co mi tu w ogóle poleciało z niego? Bo tak szybko ominąłem. Aha, też nam poleciały rękawice, też nam poleciała premia do złota 2 i one tu są obok siebie. Czyli tak, to nam dodaje 5 stat więcej, ale tracimy 200 pancerza, a to nam daje pancerz na plus, no ale 5 stat mniej. No, one są bardzo, bardzo podobne z tego co widzę. To tam się zastanowimy, jak już będziemy mieć klejnot, które założyć. Dobra, to by było chyba na tyle. Chyba wszystko, co miałem wam pokazać, to wam pokazałem. Tu jeszcze możemy sobie machnąć tego kolegę ogniem, w sensie nie ogniem, tylko światłem, ale jego ogień pokonany. No i mamy Kogienuta nakarmionego 3 razy i przy okazji sekretnie poufna misja dnia została zrobiona. Tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o kciuku w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwonem, pamiętajcie wbijać na Twitcha i na Discorda dla widzów. W przypiętym komentarzu macie wszystkie linki. Za jakiś czas, jak znowu się troszkę tych lochów uzbiera, znowu coś tutaj porobimy, no to będziemy, wiadomo, będę wam po prostu nagrywał znowu jakieś takie podsumowanie. Gryf nam się kończy swoją drogą jutro, więc będziemy musieli sobie tego gryfa przedłużyć, także nam pójdzie 25 grzybów. No i teraz będzie event Golda, więc ja w ten event Golda będę chciał na pewno zrobić 3 paski przez 3 dni, czyli będziemy potrzebować na to 30 grzybów, czyli w tym momencie brakuje nam jeszcze 13. No raczej przez 4 dni, tak naprawdę raczej przez 4 dni nam poleci z koła 13 grzybów, więc o to możemy być spokojni. Aha, i jeszcze tutaj pupila podciągnąłem na poziom 60. Wiadomo, że nie jest to nic wybitnego, no ale jako free to play ciężko, zwłaszcza że chcę cały czas jeździć na tym gryfie, więc ciężko tutaj znaleźć jakieś grzyby, no ale jak coś tam znajdę, to oczywiście w tego pupila wrzucam. Pamiętamy, że jeszcze będziemy chcieli tutaj toalety ulepszyć ozłocenie i przyspieszenie i może potwory, chociaż z tym jeszcze bym się wstrzymał, ale na pewno toalety, więc no też tego grzyba musimy troszkę mieć w zapasie. Tyle. Ja Wam dziękuję raz jeszcze za uwagę, za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Pamiętajcie o tym kciuku w górę, żeby zostawiać. I tak jak mówię, raz jeszcze dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!